Zapraszam Cię bardzo serdecznie na nowe studia podyplomowe realizowane w Centrum Kształcenia Podyplomowego Uczelni Łazarskiego, Studium Well-beingu w organizacji Holistyczne podejście do dobrostanu. W perspektywie ostatnich kilku lat pojawiło się duże zapotrzebowanie na budowanie kompleksowych rozwiązań wspierających dobrostan pracowników. Sytuacja pandemiczna, niepewność bezpieczeństwa w Europie przyczyniły się do dużych spadków w obszarze zdrowia psychicznego. Ponad połowa Polaków deklaruje, że ich kondycja psychiczna pogorszyła się w przeciągu dwóch ostatnich lat. Ponadto fala masowych odejść pracowników skłania pracodawców do budowania systemowych rozwiązań budujących poczucie przynależności i dobrostanu w miejscu pracy. Studia podyplomowe Studium Well-beingu w organizacji Holistyczne podejście do dobrostanu to program przygotowujący słuchaczy do skutecznego wdrożenia interdyscyplinarnych projektów z zakresu szeroko rozumianego well-beingu, zarówno w obszarze rozwiązań organizacyjnych, jak i zespołowych. Dla nas well-being to znacznie więcej niż tylko dobre samopoczucie pracownika. Dlatego nowy kierunek studiów podyplomowych został oparty o model PERMA, obejmujący zagadnienia z zakresu zdrowia psychicznego i fizycznego, zarządzania emocjami w pracy, zaangażowania pracowników i zespołów, relacji z innymi w obszarze organizacji, poczucia sensu czy sprawczości, efektywności osiągnięć. W trakcie zajęć zostaniesz przygotowany do wprowadzenia własnego projektu do organizacji związanego z poprawą well-beingu, który opracujesz pod opieką najlepszych ekspertów z tej dziedziny. Nauczysz się korzystać z narzędzi budujących zaangażowanie i dobrostan w zespołach, co wpłynie na poprawę jakości i efektywności pracy zespołów, z którymi współpracujesz. Podczas studiów nauczysz się również, jak zadbać o siebie, w jaki sposób stworzyć swój własny plan budowy odporności psychicznej, a następnie wdrożyć nowe nawyki i praktyki do swojego życia w myśl zasady: bądź przykładem dla innych. Jako menadżer poznasz również narzędzia do pracy z zespołami w zakresie budowania zaangażowania, włączania różnorodności w zespole, pracy z emocjami i konfliktem. Rozwiniesz swoje kompetencje menedżerskie związane z prowadzeniem rozmów indywidualnych i zespołowych, co wpłynie nie tylko na skuteczność Twojego zespołu, ale wzmocni Cię w piastowanej roli. W Centrum Kształcenia Podyplomowego Uczelni Łazarskiego poznasz świetnych ludzi, spotkasz inspirujących praktyków, którzy podzielą się swoimi case study. Te studia to mocny program merytoryczny, wiele inspirujących warsztatów i wykładów, to również ekscytująca przygoda rozwojowa i czas, w którym zadbasz o swój własny dobrostan. Wejdź na stronę ckp.lazarski.pl i zapisz się na nasze studia podyplomowe już dziś.